Cześć, witam serdecznie wszystkich. Słuchajcie, znajdujemy się, jak widać, na e, ulicy, dlatego może być troszkę głośniej, ale znajdujemy się koło obok e, Marywilskiej czterdzieści cztery. Ona jest gdzieś tam, <laughs> a my jesteśmy właśnie tutaj. No słuchajcie, na pierwszy rzut oka widać, że no jest cisza na wodzie, nic się kompletnie praktycznie nie dzieje. Aczkolwiek no zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. E, no spodziewam się na pewno tutaj leszczy, krąpi, być może jakaś płotka wejdzie, jakieś okonie, myślę, że się będą czepiać. Ale będę dzisiaj, słuchajcie, z federkiem. <clears throat> Byłem już w tym roku tutaj styczką, fajnie połowiłem. To tutaj gdzieś wam wyświetlę, to możecie sobie zobaczyć. E, aczkolwiek jesteśmy dzisiaj z federem, mam dwa federki, będziemy sobie łowić. Mam nadzieję, słuchajcie, że będzie fajny odcinek, że będziecie zadowoleni z niego. Ja już i tak jestem <laughs> zadowolony, bo jestem na rybach. Mamy piękny poranek, tu słoneczko świeci mi cały czas w oczy, więc widzicie. E, także słuchajcie, ja nie przedłużam, pokażę wam szybciutko, e, co z czym będę mieszał i tak dalej. No i po prostu zaczynamy. Na samym początku zawsze robiłem zanętę, tym razem muszę się zająć na cito robaczkami, <laughs> ponieważ mają one z około dwóch tygodni, więc po prostu to, co tam było w środku, śmierdzi, e, i trzeba je po prostu porządnie umyć. No i dobra, wzięliśmy sobie, słuchajcie, jeszcze troszkę wody. Oczywiście to nie jest ta sama woda, tylko nowa. Dodamy sobie troszeczkę melasy. Lepiej tej melasy dać więcej niż za mało. Także nie bawimy się. No i oczywiście sobie jeszcze trzeba wymieszać, także spokojnie sobie mieszamy, cyk. Niech ona się rozpuści. I mieszamy tą melasę do, do tego poziomu, do tego stanu, aż poczujemy, że po prostu jej nie ma na dnie, bo ona jest śliska na dnie. A tak jest elegancka. Zanętkę mamy wstępnie namoczoną, ona elegancko już się klei, ale na pewno jeszcze trochę wypije, także na spokojnie. Robaczki nam się robią. No ja ogarniam ten pierdzielnik <laughs> trochę, no i będziemy się właśnie rozkładać. W jakichś tam pół godzinkach dwa litry robaczka, robaczków czyste, fajne, elegancko przesiane. Tutaj mamy pineczkę i grubego, kolorowego. No i właśnie taką mieszaneczką będziemy sobie łowić. Tu już też mam wszystko w miarę porozstawiane, zaraz tylko tam e, wezmę sobie w kuwetki e, to, co będę, że tak powiem, łowił. Mam wygruntowane. Lewy zestaw na traksie będzie około e, na jakimś dwudziestym metrze. Tam mam taki jeden fajny dołek, po prawej stronie jest wypłycenie, ale raczej będę łowił właśnie w dołku. A drugi zestaw, słuchajcie, ląduje konkretnie pod tamte zielone krzaki, jak widzicie. To jest fajna miejscówka, bo z brzegu, z tego co wiem, nie ma dostępu do tych miejsc, także tam mogą rybki się czuć spokojnie i tam mogą właśnie fajne mamuśki siedzieć. Jak nasza zanętka? Wypiła troszkę czy nie? Jak myślicie? Wypiła czy nie? Pewnie wypiła. O, wypiła i to opór.
Ona ma trzy czwarte litra, czyli powiedzmy tyle to będzie litr z górką. I tu dajemy tylko i wyłącznie litr, a całą resztę zrobi nam mieszanka gliny i ziemi. Nie smuży, bardzo delikatnie, pracuje sobie powoli, uwalnia cząstki i o to właśnie mi chodzi. My poczekamy na ryby dłużej, ale za to będą miały spokój w wodzie, bez zamieszania, a leszcze to uwielbiają. Zaczniemy od Atraksa. Cyk. Tu jest ok. Koszyczek. Na razie jeszcze nie mam przyponu tutaj, także na spokojnie chcę sobie po prostu tam powiedzmy troszkę zanęcić, żeby było już cokolwiek, tak. I teraz tak, rzucamy sobie naprawdę niedaleko. O, na wprost, dokładnie. Jest w porządeczku. Dobra. I na zestaw w dali na początku zanęcimy sobie czystą zanętą. Ja chcę naprawdę, żeby tam się od razu grube ryby zakręciły w tamtej części kanału. A ten zbiornik, oj, a ten koszyczek, tak jak mówiłem, idzie sobie w tam w krzaczki. O, w porządeczku. Na tym zestawie zmieniłem też, słuchajcie, koszyk teraz z ołowiem z dołu, żeby być bardziej celnym. No i troszkę on jest większy też, także tutaj też dobrze będzie. No prawie, prawie, no. Nie wiem, czy tam się nagrało, ale tak, na tym zestawie tam miałem dotknięcie, miałem jakieś tam branko, ale to <clears throat> praktycznie, no próbowałem to zaciąć, ale oczywiście się nie udało. Jak widzicie, rozłożyłem sobie parasol, bo troszkę zaczyna przygrzewać słoneczko, także tutaj muszę już coś zacząć kombinować, bo totalnie nie ma brań, totalnie się tam nic nie dzieje, ja to w szoku jestem normalnie, nie? O Jesus. Pierwsza ryba, krąpik. A nie, sorry, to gatunek szlachetny, leszczyk. <laughs> Dobrze, jeszcze mi się śmiać chce. Bo ogólnie to do śmiechu zaraz nie będzie. Mm. Nie, totalna lipa.
Na lewej wędce miałem dwa brania, z czego jedno fajne, ale no za mocno zaciąłem i po prostu ten haczyk e, się urwał, tak? Bo tam delikatny przypon i tak dalej. E, na prawej to tak nie, prawie nic się nie dzieje. A jak tak dalej będzie, to po prostu sobie przerzucimy na podobną odległość tą prawą też niech sobie tam siedzi, bo myślę, że to będzie odpowiednie rozwiązanie. Bo totalnie na prawej to tam nic, nic, nic. No a tam też dużo robaków jest założone, to inna sprawa, ale no. No na lewej dwa brania, tak jak mówiłem. No czekamy, czekamy dalej. Może one się potrzebo-, może potrzebowały chwilę, żeby to zlokalizować, znaleźć, wpłynąć tam. Nie mam kurde zielonego pojęcia, no ale grunt, że się troszkę ruszyły, nie? To, to jest najważniejsze. O, lewa. Znowu lewa. Nie, tu muszę poczekać na ostrą sygnalizację. Nawet nie taką. Jeszcze, jeszcze bardziej, jeszcze. Teraz. Tak. I dopiero, i dopiero teraz siadła rybka i mogę ją holować. Wcześniejsze dwa brania chyba były za szybkie, dlatego lipa wyszła. A to jest chyba lesio, lesio, no. Taki niegłupi w sumie. Wkręciły się, potrzebowały chwilkę. No ale mamy, są, są. Dobra. Są, że tak powiem, także zaczynamy, moi drodzy parafianie. Cyk. Miło, miło. Lesiu się zameldował, nieduży, ale cieszy. Bo myślałem, że będzie totalna lipa. Także prawie jeszcze mi uciekł na koniec skubany zabawy. Mam taką nadzieję przynajmniej, nie? Tak naprawdę pierwsza prawdziwa ryba w podbieraku. Bo tej tutaj z brzegu to tam nie liczę. No ale dobra. O człowieku, ale ładne branie miałem chyba na prawej wędce. Tylko nie, nie wiem, czy to ja, czy to branie było, wiecie? No ale jeśli to by było branie, to by dalej chyba dygotało. One się chyba odpaliły po prostu. Odpaliły. No tutaj zawsze jest tak, że pierwsza godzina jest słaba, czy tam półtorej godziny, a później coś tam się zaczyna dziać. O. Nie wiem, czy jest, a nie ma.
Dobra. Siedzi. Trzeba dać im, kurde, chwilę czasu, bo jak się im nie da, to jest od razu spadek i dziękuję, do widzenia. Nie wiem, czy to jest na pewno leszcz, bo dziwnie do brzegu idzie. Leszczyk, no. Dziwny po prostu. Leszczyk. O, cyk. O, to jest ładny lesio. Taki. Troszkę umoros-, umurosany. No. Ach, jaki wariat. No, on wszedł do mnie do brzegu, jakby, jakby już wiedział, że on już wyląduje w siatce, nie? Dziwne to było. Dziwne to było, no ale... Jakiś mniejszy chyba. Tak, zdecydowanie. No też niby nie jakiś kurde maluszek. Taki no, lepiej go podebrać, tak? No nie ma reguły, kurde, na nie. Czy on szybko weźmie, czy wolno. Po prostu. No ale coś tam, coś tam można sobie dłubać, nie? No w końcu coś się, wiecie, zaczęło dziać, nie? Bo ta pierwsza godzina, półtorej to po prostu nic, zero. A tak, nagle sobie weszły. Cyk, pyk. Pozamiatane. Branie z opadu. Ciekawe co to? Uklejka? Nie wiem. Ja zjadła wszystko skupa. Jakaś łyba, ale co to było, to nie wiem. No ale grunt, że tam są ryby. Potwierdzimy. Potwierdziliśmy to w tym momencie. O.
Trzęsie głową. Ale myślałem, że umarł, ale chyba jest. No absolutnie nie czuć ciężaru tej ryby. Tak jakby okoń był. No nie, to jest leszcz. Ale czemu one są <clears throat> takie słabe są? Nie rozumiem. Bo słabe są naprawdę. One, one przez większość tego nie walczą. Tu się dopiero odpalają. Dziwne. No taki nie za duży, nie za mały. O tak bym go nazwał. Mógłby być większy, no ale się cieszę, że w ogóle cokolwiek się dzisiaj one odpaliły. No po chwili dosłownie te leszczyki się troszkę uspokoiły. <clears throat> Już kombinują z robakami i tym podobne rzeczy. Jakieś mniejsze rybki też się pojawiają. No ale coś się dzieje, tak? Więc no ja tutaj kurde nawet y, nie śmiem, że tak <laughs> powiem, narzekać, kurde. Bo naprawdę, naprawdę jest spoczko łowienie. Nie będę na pewno narzekał. No, tylko no, to, to nie są wielkie ryby, tak? No ale takie no, zabawowe bym w ten sposób chyba stwierdził. E, no, aczkolwiek od czasu do czasu właśnie coś tam przydzwoni w nasz zestaw. I na lewej się uspokoiły, i na prawej, więc ta odległość to chyba aż nie ma dzisiaj takiego kluczowego znaczenia, bynajmniej tutaj, tak, w tym miejscu. Chodzi mi, mówiąc w tym miejscu, nie chodzi mi o konkretne stanowisko, tylko chodzi mi ogólnie o ten odcinek kanału Żerańskiego. Bo każdy odcinek kanału Żerańskiego, słuchajcie, on jest totalnie inny. Na Kobiałce łowi się inaczej, na Aleksandrowie łowi się inaczej, tu się też łowi inaczej. To, no, to jest, kurde, ciekawe, to jest właśnie kanał Żerański. Inny odcinek inaczej trzeba łowić, a chodzi po prostu tylko moim zdaniem i wyłącznie o dno. Tu jest dno twarde, tak samo jak na Aleksandrowie, a na przykład na Kobiałce mamy już dno e, z elementami mułu, więc tam trzeba dobrze się wpasować z właśnie miejscem konkretnym, tak? Więc no, ciekawie to wygląda. No. Poczekamy, poczekamy i on już jest, tak. No trzeba czekać, kurde, z tymi braniami, bo one... To no właśnie, wszedł mi w zestaw. Drugi. Wyszedł, dobra, ale za to wszedł w krzaczek. No dobra. Niby nie duży, niby nie mały, ale wolę sobie go wziąć w podbieraczek, jak mam wędkę złamać. Chodź tu. Wypiął się? Ta. Bo haczyk mi urwał w tym.
Tylko się popatrzyłem w inną stronę. No. Skubane. Wyczuwają te momenty. No. No bo te ryby, one niby biorą, ale one są takie kurde niechętne do tych brań, tak kombinują. Miałem może piętnaście minut czegoś takiego, że chciały brać i żarły ostro i ogólnie nie było problemu, ale teraz dalej to jest już coraz gorzej. Spróbujmy tego metra. Na malutkim haczyku też, to też jest, myślę, plus duży. A takie rzeczy jak metrowy przypon czasami potrafiły mi ratować wyjazd na przykład, nie? W Nieliszu gdzieś tam pamiętam często bywało tak, że jeśli totalnie ryby nie reagowały na powiedzmy właśnie takie pięćdziesiąt centymetrów przypony i tak dalej, no to metrówka robiła robotę po prostu wtedy. No to było coś niesamowitego, no. To otwierało wodę. I to otwierało czasem tak wodę, że jeden za drugim. Nie, nie czekałeś na branie nawet, nie wiem, minuty. Tylko było bubu, bubu, bubu co chwilę. No. Jest. Przynajmniej był. A za dużo robaków chyba na takie szybkie branie było. Prawdę powiedziawszy. Oho, ho. Po przyponie całym. Czyli co, jakiś papajkusek, czy co? Nie wiem. Czy w zaczepie to się działo? Nie mam pojęcia, co się wydarzyło. Prawdę powiedziawszy. No ale ok. No, jest chyba jakiś większy. Nie wiem, tak idzie, jakby chciała, nie mógł niby. Eee, maluszek. Trzeba go wziąć w podbieraczek, no. Co zrobić? Nie wiem, czy jeszcze jest, ale na pewno była, bo siedziała cały czas na tym kiju i dygotała.
Się tam zmęczyła? Jest, jest. Się zmęczyła pewnie na tym kiju. Ostro. Jak nie było żadnego, to nie było, a jak już był, to już jest na dwóch. Skurczybyki, no. Chyba jest, ale też nie jakiś duży. Albo był. Nie wiem, czy tam nie mam przeszkody jakiejś w wodzie typu drzewo albo jakiś kamień, bo prowadzę i kurde uderza mi o coś i spadają mi ryby czasem tam. I chyba tak jest i w tym wypadku. Się wydaje. Tak jest. No ale zjadł wszystko, co miał zjeść. Że tak powiem. No tak. No może być ciekawszy leszczyk, ale wziął oporowo szybko. O, idzie bardzo oporowo. Mam nadzieję, że to jest właśnie ciekawsza rybcia. Czy nawet się podnieść nie chce skubany. Ale lecho, no fajny. Fajny. Takiego chciałem dzisiaj złowić. Cyk. Zrobię mu foteczkę szybciutką. Ładnie wygląda, jest taki złotawy. No to już taki ciekawszy leszczyk. Bardzo miło. Bardzo mi miło, że się kolega pokazał. No i takie leszczyki to już kurde fajne są, już naprawdę sportowe ryby. Fajnie się je holuje, dostarczają troszeczkę, wiecie, wrażeń, tym podobnych rzeczy, nie? Bo te takie maluchy to niby też spoko, ale widzicie, to szkoda brać w podbierak, a z drugiej strony tak się człowiek obawia, jak nie wezmę, no to przecież spadnie. No i <laughs> tego typu sytuacja, nie? No dobra, może weszły tam mamuśki. Może się coś pozmienia.
Płoteczka? Tak. Fajna płoteczka. O, wypiąłem się w ręku. Shit. O, co to będzie? Fajny leszczyk chyba. Ja. Weź, no. O nie, nie, nie. Wchodź do podbieraka. Wszedł, wszedł. Dobra. No dobra, chłopaki, kamera włączona, można zacząć brać. Który pierwszy? Lewa czy prawa może? O, chyba prawa. Albo przestały brać na białe i przerzuciły się na przykład znowu na czerwone, albo rzuciłem w złe miejsce. Bo dzisiaj miejsce też odgrywa rolę, z tego co ja sobie zauważyłem. A jest leszczyk. Eee, wpadł do siatki. A co ja tam zahaczyłem? O co znaczy się? A, mam dzisiaj jakiegoś, ja nie wiem. Jestem prawie po jakiejś, nie wiem, półtorej godziny przerwy, praktycznie bez żadnego brania, jakieś tam pojedyncze dotknięcia. E, nie wiem, co się stało, a się domyślam się, bo widzę statki podwodne pływające <laughs> skubańce. Oczywiście mam na myśli tutaj bolenie. Krążą tam, gdzie kurde ja nęciłem, więc no myślę, że to może być powodem. E, no kombinuję trochę, jak tu zrobić po prostu, żeby jednak zachęcić te ryby do łowienia, ale no nie jest to na pewno łatwe. Nie jest to łatwe, nie wiem, czy mi się uda. W ogóle no one mają coś takiego, że czasem biorą, biorą i jest stop, dziękuję, do widzenia, jakby się najadły, albo nie wiem, albo po prostu gdzieś sobie płyną i później wracają, tak? No ale nie zawsze wracają i zobaczymy, czy tym razem właśnie uda się, żeby one zawróciły, nie?
Także no, <laughs> kombinuję dalej. Jeśli coś się uda jeszcze fajnego złowić, to na pewno pokażę. Już nie mam więcej pomysłów, uwierzcie mi, że już wszystkie pomysły dzisiaj swoje sprawdziłem, nawet jakieś takie kwestie dziwne, e, znaczy dziwne, no takie kwestie typu pływający przypon, nie? No to już też sprawdziłem dzisiaj i nie działa. <laughs> Także dlatego tak. Chciałbym coś jeszcze dzisiaj złowić, ale no mam takie wrażenie, <clears throat> że chyba już mi nie będzie dzisiaj dane. Serio. To jest po prostu tragedia. O! A co to się wydarzyło tutaj? Co to było? No dawaj jeszcze raz, kolego. Takie płotkowe branie, bym powiedział. No dobra, słuchajcie, kończymy pomalutku ten kurde dziwny dzień, naprawdę. Nie mam pojęcia, o co tym rybom dzisiaj chodziło. Próbowałem różnych rzeczy. Raz wydawało mi się, że coś działa, później przestawało i tak cały dzień, cały dzień, ale w tym miejscu o tej porze roku się już gdzieś tam przyzwyczaiłem, że ten kanałek potrafi właśnie w ten sposób robić. Pokazuję wam szybcio, e, szybcio, <laughs> szybko rybki, wypuszczamy, e, no i kończymy pomalutku. Zobaczmy, jakie tu profesory udało się nam złowić dzisiaj. A może tutaj elegancko. Jest trochę tych rybek, nawet ich, słuchajcie, nie będę ważył, bo tu nie ma dużo. Ja wiem, z półtorej kilo, dwa może maksymalnie. Także tak to wygląda. W drugą, kolego. W drugą, kolego. Ten chyba największy. Dobrze, uciekaj, uciekaj. Ach, ta waleczna skubana, uciekaj. Cyk. Jeszcze jeden. No, zmykaj. No jak widać, słuchajcie, bez szaleństw. Tak to wyglądało. Tak jak mówiłem, około dwóch kilo, półtorej. Coś koło tylu, ale przyjemny dzionek. Nie było jakiejś lampy, nie wiało mocno. Fajnie te rybki się łowiły, łowiło. Jak brały, to była bajka. Gorzej jak przestawały. <laughs> Także tak to, słuchajcie, wygląda. Pozdrawiam was serdecznie z kanału Żerańskiego. Jeśli macie ochotę, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba. No i sorry, nie zawsze się łowi grube ryby. <laughs> Czasami są, jest ich mniej, czasami są to małe ryby, ale się łowi, na rybach trzeba być. Dobra, ja już nie przedłużam. Pozdrowionka, trzymajcie się, cześć.